Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Stalker Shadow of Charnobyl, czyli Cień Czarnobyla. W poprzednim odcinku coś tutaj porobiliśmy. Eee, w... Też broniliśmy tutaj M. tego obozu, można tak to powiedzieć. I wzięliśmy chyba też kilka misji od tego Stalkera. Znajdź meduzę. Zabij Stalkera. Gdzie ten? Nie, to jest tu. Pojawił się jakiś wariat, który... Okej. Zdobądź ogon, zlikwiduj bandytów. Gdzie? A, tutaj gdzieś. Okej. Eee, rodowy karabin. Moi drodzy. Tutaj znajdź... <clears throat> eee, tu? Czekajcie, gdzie to jest teraz? Aha, taki kawał, tak? Eee, powiedzmy tak, pierw pójdziemy e, bandytów. Gdzie jest ten? E, zabij stalkera, tutaj. Czekajcie. No to pójdzie tutaj, kurde, to jest na tym moście, to ludzie. To pójdziemy tam. E, zabijemy. I sprawdzimy co i jak. Moi drodzy, bo to jest tutaj gdzieś na tym moście. Tam jest ten stalker. Czekajcie, jeszcze inwentory. Się weźmiemy na, na razie tą, ten pistolecik. I czy to jest tutaj gdzieś? Tak, gdzieś tutaj. Dobra. I to jest niby gdzieś tu? Moi drodzy? Nie no, trochę dalej tam. Ale to chyba nic takiego. A, bo oni się przemieszczają. To są... Dobra, czekajcie. Gdzie oni są? To są chyba oni, tak? To jest on? To gdzie on teraz jest? On jest gdzieś w środku, tak? Aha. Więc czekajcie. On jest gdzieś tu. To jest ten? Czekajcie.
Dobra. Dobra. No ładuj, ładuj. Okej. Przeładuj. Czekajcie. Nie ten, tylko ten mi daj. Okej, ten tamten stalker chyba w środku. Dobra, wróć po nagrodę. Dobra. Okej. To sobie weźmiemy. Eee, przeładuj. On był z jakimś typem, nie wiem z jakim. Więc sobie wrócimy po nagrodę. Tutaj jeszcze tego tylko przeszukamy. Oj. Dobra. Dziękuję. No i możemy wracać w sumie. Tam skąd przyszliśmy, moi drodzy. Bo czemu by nie, ale mi tutaj teraz staminy wzięło przez ten skok tutaj. Ale daleko nie mamy, więc aż tak nie będę przycinał. I potem w końcu pójdziemy sobie do tego laboratorium, tam gdzie mamy w końcu iść. E, czekajcie, napijemy sobie, szczelimy sobie energola. Bo tak akurat tutaj, żeby nam się lepiej żyło. E, trochę tutaj, aha, okej, dobra. Dobra, już mamy lepiej to. Bo trochę przeciążenie, musimy zwracać bardziej uwagę na te przeciążenie, bo tutaj tak to jest, że że akurat, no trochę nam przeciąży i zaraz tutaj jesteśmy kaput, moi drodzy. Ale burza się tutaj zrobiła, no kurde no. Nie miało kiedy tutaj strzelać piorunami i padać deszcz. Kurde blaszka, no. Dobra, weźmiemy nagrodę, bo to chyba było od tego typa tutaj straga, tego barmana. Więc... Więc jak już tutaj też będziemy, to się przy okazji weźmiemy ten... Te kilka rzeczy tutaj. Jakichś karabinów na sprzedaż albo coś. W sumie o. Tak. Dobra. Mamy jakieś dwa pistolety na sprzedaż przynajmniej. Przynajmniej nie, nie będziemy szli... Ty, energole. Energol. Papierosy, czemu ja nie mogę fajek podnieść? No dobra, no nie to nie. Ale szkoda. Dobra, to też weźmiemy, sprzedamy trochę. <clears throat> Bo do pizika aż tam, aż tak tam, tam, tam tutaj nie trzeba tego, tego tyle. Więc akurat już jesteśmy u barmana, albo handlarza, zwał jak zwał. Tutaj <clears throat> otwórz mi drzwi, te wrota.
Widzę,
E, przyszedłem tu w sprawie zlecenia. Okej, skrę, skrętak, rozko, rozkrosz turysty. Zabij stalkera, dobra i tyle, tak? Handel. E, mamy jeden ten.
Jeden to. Tak, okej.
Неплохо.
Nieźle.
No.
Хороший товар.
Całkiem fajny towar.
A dziękuję, dziękuję.
No i tak trzymać.
Вот так бы всегда.
Dobra, mamy. Coś tu jeszcze, to się wypijemy. Czekajcie, bo mamy coś jeszcze, więc... Handel, co tu jeszcze mamy? To sprzedamy, to sprzedamy. I to sprzedamy.
Неплохо.
Nieźle.
No.
No i tak trzymać.
Вот так бы всегда.
Okej. Ja dziękuję też również.
Ну, удачной охоты, сталкер.
Udanych łowów, stalkerze.
Dziękuję, dziękuję. No ja jest zadowolony, każdy z nas zadowolony. Więc teraz możemy e, spokojnym krokiem w sumie iść do tutaj do tego laboratorium. E, Lab X szesnaście. No musimy przejść niestety. Tędy nie przejdziemy? Nie wiem, ale tutaj <clears throat> będzie trzeba się jakoś poradzić. Mam nadzieję, że tutaj za trasami aż tak zbytnio katastrofalnie nie minie i że będzie w miarę spokój. Chodźmy już tędy na przełaj, bo nie będziemy szli tutaj okrężną drogą, moi drodzy. Mogę wziąć jakieś energole na, na drogę. Oj ty. No. Dobra, pitamy stąd. Okej. Jakieś promieniowanie, moi drodzy, więc ja tutaj nie będę tutaj jakoś e, się sprzeczał. Tylko gdzie my mamy iść? Aż... Aż tutaj, widzicie. Patrzcie tą trasę. Dobra, ludzie. Więc ja tutaj też zbytnio nie będę... E, czekajcie. Dobra. Szybko. Witamy. Okej. Nie... E, żyćku. Dziękuję. Mamy co to jest? Kopyto dzika. Aha, kopyto dzika. Szkoda, że nie ogon. Bo tam potrzebujemy, potrzebujemy jakieś ogony. Dobra. Akurat w tym miejscu, przy tym polu musiałeś umrzeć. Dobra, dziękuję. Okej, czy mamy tutaj jakieś te? Nie. Mamy to wszystko. Dobra, to najwyżej <clears throat> ja tutaj dalej nie przedłużam i przystanek mamy tutaj. Poczekamy na autobusik. Fajeczkę odpalimy, kawkę wypijemy i widzimy się już tam na miejscu. Dobra, ludzie, jakaś strzelalina tutaj. No. Chyba z tymi pieskami mają. Dobra. Okej.
Dobra, kolejny. Okej. <clears throat> Jakoś tutaj się chyba poradzimy. Dobra. O kurde, jak go wydupcył. Ej, nie to. To tego nie chcę. E, tego też nie, ale e, przeładuj mi, mój drogi. Tutaj jest jakiś typo. Mm. Dobra. Tutaj chyba ktoś jeszcze był, czy nie? Teraz nie wiem. Nie, tu nie. <clears throat> To lecimy do tego tutaj, bo mała strzelalina i... Dobra. I mamy taki, ludzie, problem. Dobra, że... Yy... Dobra, mamy już lepiej tutaj. Bo jest taki problem, że tu mamy tak. Yy, daj mi... Tutaj mamy tylko trzydzieści naboi. Tutaj był jeszcze jeden, okej. Dobra. I najwyżej jak będziemy gdzieś tam, bo jeszcze będę musiał iść po, do handlarza po amunicję. Gdzieś pohandlować, bo mam ogólnie po magazynku w tych dwóch karabinach, więc trzeba się jakoś poradzić. Więc ja się też przy okazji zapiszę, moi drodzy. Harm cztery, zapisz. Tak, nadpisz, dziękuję bardzo. Albo nie, ty. Tam jest jeszcze jakaś... Okej. Dobra, ludziska, jesteśmy tutaj przed właśnie w tym handlarzami.
Zawsze z radością obsłużymy nowych klientów.
E, postanowiłem tutaj zacząć znowu <laughs> nagrywanie, bo z tego filmu by nic nie było. Elo mordo, masz coś do handlu, jakieś amunicje? Nie. Sorki, nie chciałem się zawadać. Więc musimy iść do handlarza po amunicję, posprzedawać kilka rzeczy tych niezbędnych, jeśli jakie, jako takie mamy.
Weterani z Czarnobyla, dołączcie do powinności. Ciąży na nas ogromna odpowiedzialność.
<clears throat> I po prostu kupić sobie amunicję do tych dwóch karabinów.
Ochronić świat przed rozrastającą się zoną.
Bo ogólnie mamy e, dwa karabiny z tą samą amunicją. Jak widzicie, tu mamy ten karabin z tą amunicją i ten też.
Опусти оружие.
I tutaj w sumie tych trzech rodzajów amunicji w sumie nie potrzebujemy.
Chroń świat przed zoną.
E, więc musimy sprze-, najwyżej sprzedamy je.
Dołącz do powinności.
E, te dwa rodzaje amunicji, albo nawet trzy. I po prostu kupimy sobie ten dużo amunicji do tych dwóch karabinów.
Uwaga, stalkerzy. Potrzebujemy ochotników na niebezpieczne, lecz dobrze płatne misje.
Elomordy. Mam nadzieję, że tutaj E, będzie dobrze.
Zainteresowani niech zgłoszą się do baru.
Okej, dobra, ja właśnie tam idę, dobra. A co to jest? Światełko dziwne, pojdopcone. Dobra, lecimy.
Cholera, gdyby tylko ktoś mi pomógł.
E, moi drodzy. I co? Nie gadaj? Nie gadaj. Okej, no patrz.
Powiedziałem wejdź, nie stój tam.
No i musiał powiedzieć, no. Ja rozumiem wszystko, no ale bez przesady, dobra.
Tam nie wolno wchodzić. No i jak idzie?
Siema.
Spokój, życie i tak jest do dupy.
Tutaj tak. E, to bym chciał sprzedać. To.
Cholera, gdyby tylko ktoś mi pomógł.
E, to. I w sumie to możemy sprzedać.
Wypijmy za niego raz jeszcze. Cholera, był dobrym stalkerem.
Handel. I tu u ciebie bym kupił to. E, handel. I czy mamy coś tutaj jeszcze u ciebie?
Jak mi się to udało?
Nie wiem, mnie nie pytaj, ludzie. Bo on ma też ten, nie ma tamtego. Ten masz trzy. E, Okej. Ile mamy miejsca?
Ciągle żyjesz. Super. Cholera, gdyby tylko ktoś mi pomógł.
E, mamy trochę miejsca, więc możemy się kupić trochę energetyków.
Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich jak ty.
I mamy jeszcze miejsce, więc jest zajebiście.
Informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
Czekaj. Spoko, spoko.
Jak mi się to udało?
Nie wiem. Nie wiem, mnie nie pytaj, człowieku. Jak ty to robisz?
Daj mi spokój, życie i tak jest do dupy. Powiedziałem wejdź, nie stój tam.
No, patrz, jak ci przy dupie, nie?
Cholera.
Weź, weź.
Wolni weterani i łowcy.
A ty myślisz, że ja mam kuźwa amu- amunicji, ku- ja mam, znaczy do handlowania wsiu rzeczy, tak?
Powinności. Ochrona świata przed złem zony to nasz wspólny cel.
Ale przy okazji pozbyliśmy się tam kilku rzeczy. Mamy tylko dwie pary naboi do piździka i do tych dwóch karabinów, dlatego nie miałem znaleźć, ale tam chyba ma. Jest sześć tych amunicji, z sześć naboi jeszcze, więc e, musimy iść tędy?
Stalkerze, chroń świat przed zoną.
Może tak, może nie, zobaczymy.
Dołącz do powinności.
To powinności, powinność, powinność. Tak każdy mówi, no. No dobra, idziemy. I w sumie teraz idziemy tam do tego laboratorium. Elo mordy, z fartem. Fajnie tu u was było się handlowało. Więc e, tak, chcę przejść. I w sumie chyba też będziemy się widzieć tam znowu na miejscu chyba. E, w sumie zobaczymy. E, zniż lądowisko zmutowanych psów w, dzi w dziczy. A niby gdzie? Gdzie ty mnie znowu prowadzisz? No tu. No. Okej. Czekajcie, dajcie mi e, tutaj ten.
O nie, dobra, nie, niech się oni tam strzelają, ale tak chyba muszę iść naokoło, no. Ja pierdzielę, no. Ale w sumie dodatkowa amunicja by się
Давай, я за ним пригляжу.
przydała. Bo musimy iść naokoło, bo tutaj nie przejdziemy nigdzie. Więc i tak, tak tutaj musimy iść. Więc ja tutaj sobie zapiszę jeszcze. Bo ja lubię <clears throat> w przypadkowych miejscach sobie ginąć. Więc ja muszę co chwilę tutaj... E... Dobra.
Кореш, помоги!
Dobra.
Тиранули меня, пацаны!
Dobra, dobra, tam już nie, nie dramatyzuj.
Лови, педрила!
Okej. Okay. Suńcie się, e, e, e. Dobra. Okej. Dobra. Reszta mi niepotrzebna. Moi drodzy. No, niestety nie mieli tej amunicji. Okej, to potem się pójdzie. Ty. Zapisz. Yy, tak, Harem dwa, zapisz, tak. Dziękuję bardzo. Tędy chyba tędy nie muszę iść, więc pójdziemy sobie naokoło. Nie, nie, jednak chyba nie możemy naokoło. Albo i tak. Ej, ty! Co jest? <clears throat> No, pokazuj mi, co się tutaj dzieje. Helikopter, okej, psy. No i co w związku z tym? Co ja mam do tego? Jakieś drzewo, pociągi. Okej, coś jeszcze. Dobra. Ale tylko widzę, że jest pełno psów tutaj, jakichś stworków. Ty! Okej, okej, dobrze zapisałem. Dobra, Oliwka, ja nie wiem, czy się tutaj oddupcyło, znajdź dokumenty z laboratorium X. Ja sprint... A nie, tam chyba... Nawet... Dobra. No, e, e, no ja pierdolę, no. Dobra. <clears throat> Czekajcie. Mamy to.
Okej. Tutaj nic nie ma. Co to jest? Macki pijawki. Po co mi to? Po co? Ej, no ja za, zawsze muszę gdzieś wdupcyć jakieś krzaki. Ja nie wiem, co się w ogóle przed tym stało. Ale ja nie mogę nic. Nie, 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 nie. I czemu ja nie mogę nic zrobić? Za każdym razem to samo chyba będzie. Czy jak to tutaj, moi drodzy? Ja, ja, ja nie rozumiem, no. Ja chcę normalnie grać, no. Nim o to się kuźwa ogarnie, to ja tutaj nie wiem, co to ma być. No. I co, to jest tak będzie latało i co, ja... I co, i ja znowu tutaj ten, e, mnie zespałni i co, umrę sobie? Czy jak? Okej, dobra, teraz mi się jakoś udało chyba. I ktoś tam chyba strzelali. Czy nie? Tamtąd ty, dobra, już widzę. Nie. Dobra. Dobra. Przeładuj. Okej. Dobra, już spierdzielam, no. No gdzie znowu, no? Banda debili. Patrz. Ja, ja. Czemu wy wszyscy macie te pistolety, których nie powinniście mieć i amunicji? Dobra, on ma. Dobra, przynajmniej on miał, on miał jakąś porządną broń. Nie wiem, po co ja to biorę, ale dobra. Ja się wolę zapisać tutaj, moi drodzy. E, tak. Zapi- zapisz, tak, nadpisz. Ja dziękuję bardzo. Ale ja się stąd będę zmywał, ludzie. Bo to nie dla mnie trochę. Czekajcie, i tutaj chyba coś jest. Czyżby nie? No pardon, uspokójcie się ty. Okej.
No ja pierdzielę, dobra ty. Okej. Przez te tory tutaj nie idzie biegać, no. Nie, oni tam się wyszczeliwują, moi drodzy. Nie, ja, ja tego nie chcę. E... No i tak, tak muszę ominąć ten budynek, więc lecim. Dobra. Przeładuj. Wiem jeszcze. Dobra, w razie W. F, tutaj ogon. Ogon psa. A teraz pytanie, czy ja tędy przejdę. Zapisz. H M cztery, tak, zapisz. Tak. Dobra, ludzie. Więc ja już tutaj będę. Dobra. Ja jednak nie. Jednak tędy chyba nie przejdziemy, będziemy musieli górą to zrobić. Więc ja tutaj tak. E, zakończę odcineczek, moi drodzy. Ja tutaj dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem. Tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Został dzwoneczek, żeby być na bieżąco z filmami. Daj komentarz, dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.